Trzy razy byłem o włos od porzucenia mojego warsztatu. Nie tylko zamknięcia, naprawdę stałem na dachu, poważnie myśląc, co by było, gdybym po prostu puścił. Już tłumaczę. Pierwszy raz. Wszedłem w sobotę. Wtedy nie znałem wolnych dni. Okno wybite. Narzędzia zniknęły. Nie byle jakie. Moje pierwsze. Z rysami, od których zaczynałem naukę, prezenty, na które długo zbierałem. Skrawki skóry, ubłocone, gotowe rzeczy, skradzione i najgorsze? Nawet się nie wkurzyłem. Poczułem tylko wstyd. Zawiodłem klientów. Siebie też, niestety. Drugi raz. Chciałem zrobić tylko jeden pas. Dla lojalnego klienta, który czekał już ponad tydzień. Myślałem, jak skończę chociaż to, może jeszcze dam radę. Cięcie. Pełne skupienie. A potem krew. Spojrzałem w dół. Widoczna kość. 13 szwów, 3 tygodnie bez pracy. Lawina zamówień. Anulacje. Leżałem na zimnej posadzce, patrząc w sufit i myślałem, może to znak, że czas się poddać. Trzeci raz, telefon od siostry. Mama gorzej. Myli imiona, nie znajduje kuchni. Wczesny, agresywny Alzheimer. I pomyślałem, co ważniejsze, warsztat czy bycie przy mamie? Próbowałem sprzedać wszystko taniej. Nikt nie chciał. Tańsze i szybsze opcje są o jeden klik dalej. Wszedłem na dach, a potem zobaczyłem jeden komentarz. Kupiłem u ciebie portfel rok temu. Nadal wygląda jak nowy. Dziękuję. To była prawdziwa sztuka. Ten jeden komentarz mnie uratował. Serio. Trzy porażki. Trzy okazje, by zrezygnować z marzenia. Ale żadna z nich mnie nie pokonała, bo za każdym razem słyszałem wewnętrzny głos: pokaż im, kim naprawdę jesteś. I pokazałem. Dziś możesz poczuć to wszystko: siłę, ból, sens i dumę w każdym moim produkcie. Link do strony w bio.